My jesteśmy tanie dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by powiedzieć czym dla pań i dla panów tanie drań.
Szeptałam wtedy czule słowa te. Katuj, tratuj, ja przebaczę wszystko ci jak bratu. Męcz mnie, dręcz mnie ręcznie, smagaj, poniewieraj.
Wesołe jest życie staruszka, gdzie spojrzy tam bóstwo co krok. Gdzie spojrzy, zakwita mu dróżka, by świat doń się śmieje, ha, ha.
Bo we mnie jest seks, gorący jak samą, bo we mnie jest seks, cóż oprzeć się mamo. On mi biodra opływa, wypełnia mi biust, że aż sączy do ust.
W każdziuteńki wolny dzień
Na ryby, nad leniwą rzeczką w cień.
zabierzemy sprzęt i starkę, a na drzwiach wieszamy kartkę.
Nie wracamy, aż we czwartek zapuszczamy się pod barkę. I o litość błagam was, rzewne tony, rzewne dźwięki, wzruszą marmur, beton, głaz. Czy do wyciągniętej ręki wpadnie grosz czy złotych 100? Mnie nie zależy, bądźmy szczerzy, grunt by aby szło, już taki jestem, zimny drań.
Przybyli w tym dniu, prosili o kąt, by kochać się tu. W ich oczach był wciąż ten pośpiech i głód. I sami swój los wybrali w tym dniu.
Bez ciebie jestem za krótki na długą drogę przez świat. Bez ciebie jestem malutki i wytłuc może mnie grad. Bez ciebie jestem tak nudny, jak akademię na cześć. Bez ciebie.
Pąki i bąki, jagody dwie. Kaziu, zakochaj się.
No co?